Dzień dobry moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej, jedenastego września, wielki dzień dla mnie, wielki dzień dla blisko tysiąca polskich mniejszych i większych przedsiębiorców i inwestorów. Wielka Integracja trzy zero, impreza, na którą czekaliśmy dwa lata, trzy razy przekładana. Udało się finalnie dzisiaj w tę piękną, słoneczną sobotę spotkać się od ósmej. Zaczynamy rejestrację, jest dziesiąta. Mamy na tyle dużo uczestników, że prawdopodobnie zaczniemy paręnaście minut później, ale chciałbym Wam pokazać, jak tego typu event wygląda od środka. Na tym filmiku zobaczycie pełną relację z imprezy. Myślę, że usłyszycie również wywiady z polskimi przedsiębiorcami. Zobaczycie urywki z kilku prelekcji, a potem zrywki czy najlepsze momenty z bankietu. Zapraszam Ciebie, Piotr, zapraszam Was.
Jestem przedsiębiorcą od lat, młodym, bo młodym, natomiast no, siedzę trochę w tym temacie w różnych branżach. Natomiast no, myślę, że taka impreza jest bardzo fajna pod względem tego, że można właśnie wymienić swoje spostrzeżenia a propos przedsiębiorstwa w Polsce aktualnie, jakieś kontakty, z kimś można coś stworzyć. Natomiast to są osoby, które rozumieją, mają tą samą mentalność i, i, i myślę, że płaszczyzna do, do, do gadania się jest naprawdę prosta.
Specyficzni ludzie, zakręceni tak jak ja, więc z takimi ludźmi się łatwiej dogaduję, ponieważ działamy na podobnych falach. Nawet jak na chwilę jest jakaś spinka, to później to łatwo przechodzi, tak? Łatwiej się rozmawia z osobami, które mają, działają na tych samych falach.
Niesamowita energia jest i fantastyczna wiedza jest przekazywana. Bardzo dużo poznałam już takich no, biznesowych znajomości.
Super.
Pierwszy raz przypadkiem w zasadzie się tutaj znalazłam. Trzy dni temu udało mi się zakupić bilet. Atmosfera ogólnie, która tutaj panuje w powietrzu, chyba mówi sama za siebie.
Zmotywowało mnie to, aby poznać jak najwięcej wartościowych osób. Biznes to ludzie, ludzie to biznes, a kontakty to my. Ja cały czas powtarzam to zdanie i już przez pierwsze dwie godziny mogłem poznać bardzo wartościowe osoby, gdzie jestem przekonany, że takie integracje i takie spotkania przynoszą na pewno same plusy w biznesie.
Super, niesamowite wydarzenie. Bardzo ciekawi ludzie. Możliwość e, nawiązania fajnych relacji, fajnych znajomości. E, tak jak Kuba mówił, tutaj to nie miejsce dla introwertyków. Tutaj trzeba po prostu odłożyć wszelkie zahamowania e, i nawiązywać kontakty, wymieniać się wizytówkami. E, I mega wiedza, mega wiedza ludzi. Wymiana tych informacji jest po prostu niesamowita. Ja jestem tak zajarany, zafascynowany, bo ten powie o tym, druga osoba powie o czymś innym tak naprawdę. To miejsce, te wydarzenie, to wydarzenie jest właśnie fajne do wymiany właśnie doświadczeń i do pozyskania niesamowitej wiedzy.
Kurde, na razie to jestem zestresowany, bo widzę całą masę ludzi, których tam się naoglądałem w internecie trochę przez ostatnie półtora roku, bo wiadomo, siedziałem w domu i za dużo występów nie było. Eee, także na razie jest trochę stres, ale odpuszcza, bo już spotkałem parę znajomych twarzy, ktoś tam kogoś kojarzy, więc yy, jest dobrze.
Chodź, przedstawimy tego naszego tutaj dżentelmena. Dżentelmenie, co dzisiaj zrobimy?
Dzień dobry. Eee, mam nadzieję, że światowy pokaz iluzji, magii i głównie dobrej zabawy.
Czego? Super.
Yy, to jest pan Piotr, tak?
Witam. To jest pan Piotr, operator.
Słynny, wow! Dzień dobry.
To jest ten debeściak.
Jestem bardzo zadowolona, bardzo chętnie uczestniczę w takich spotkaniach. Można się tu wiele nauczyć, rzeczy, które mogę przenieść do siebie, do, do swoich działań. Zajmuję się marketingiem całej spółki, więc mam co robić. No, kontakty, które pozyskałam, mam nadzieję, że zaowocują nie tyle, nie tylko współpracą, kontraktami, ale również przede wszystkim taką pomocą bym powiedziała, choćby nawet youtuberów, w kontekście samego prowadzenia czy, czy, czy promowania się, no bo zajmuję się właśnie głównie promocją, promocją marki kryniczanka, promocją mar- marek wód leczniczych, ale też promocją uzdrowiska, obiektów naszych, naszej działalności na co dzień.
Pewnie.
TikTok, Karol, nasz TikTokowy dyrektor. Karolu, ile masz lat, powiedz?
dwadzieścia.
dwadzieścia lat i zostałeś moim dyrektorem do spraw TikToka. Jak to się zadziało?
Napisałem do ciebie, Kuba. Zgodziłeś się, chciałeś spróbować i tak jakoś poszło.
A jak...
sześćdziesiąt tysięcy obserwujących ponad.
Właśnie, jak oceniasz starego wilka na TikToku?
Oceniam bardzo dobrze, fajnie, że te granice są przełamywane i jest to coraz bardziej ważne.
Walczymy, jedziemy na sto tysięcy TikTokersów, cokolwiek to znaczy. Sławek Mentzen, kolega internetowy, najbardziej znany doradca w Polsce. Sławku, jak oceniasz wielką integrację po pierwszych dziesięciu godzinach?
Jak na razie bardzo dobrze, bardzo dużo ludzi, wiele ciekawych nowych kontaktów, można było się dowiedzieć bardzo ciekawych rzeczy. Wydaje mi się, że jeszcze najciekawsze przed nami.
Zdecydowanie tak. Bardzo dziękuję Ci za obecność, za to, jak można płacić niższe podatki w niższym ładzie, odpowiednio konstruując swoje nowe umowy spółek handlowych. Energia jest?
Jest.
Jak oceniasz polskich przedsiębiorców? Mieliśmy się załamać przez te dwa lata, wchodzi nowy ład, jesteśmy półtora roku po kowiczie. Nie sądzisz, że wraca w nas życie?
Oczywiście, że wraca. Polscy przedsiębiorcy, jak się ich wyrzuca drzwiami, to wracają oknem. Jesteśmy absolutnie nie do zdarcia i to, że nawet polski rząd nie jest w stanie nas załatwić, bardzo dużo o nas mówi.
Rano po pierwszej kawie zadałeś mi pytanie, które ja chciałem tobie zadać. Czy może byśmy połączyli siły i zrobili tego typu spotkania w jeszcze większym gronie z twoimi widzami, z moimi widzami i integrowali się częściej?
Myślę, że jest to bardzo ciekawy pomysł i mam nadzieję, że w zeszłym, w przyszłym roku go zrealizujemy.
Zdecydowanie. Myślę, że będzie to maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tego nam życzę.
Tak jest.
Tobie dużo zdrowia w walce o dobro przedsiębiorców w mediach i na każdej innej płaszczyźnie.
Dzięki.
Działamy.
Czuję się zaszczycony, zintegrowany i uniesiony tą energią. Ja powiem tak, miałem coś dać ludziom. Mam wrażenie, że odebrałem jeszcze więcej od nich samych. Także to jest te, ta moja zasada tego dobrego, ciepłego i puchatego. Mamy coś do przekazania, oddajemy innym, a to wraca, wraca, wraca. Na tym polega wielka integracja.
Trzy razy walczyliśmy o tę imprezę. Robert dzwonił, Kuba, walczymy czy nie. Potrafiłem parę dni dosłownie przed wydarzeniem zadzwonić, nie, jestem gotowy, przyjeżdżam, tak jak stało się dziś.
Odpowiedź zawsze była tak.
Mistrzostwo Świata, Robercie. Niesamowita pamiątka, spełnienie prywatnie mojego marzenia, myślę, że marzenia setek ludzi nieco młodszych od naszego starszego, <laughs> dobrego wujka.
Dzięki bardzo, dzięki bardzo. Cudownie, cudownie.
Pozdrawiamy Was, działamy dalej, cześć!
Cześć.
Jakie emocje oprócz dumy towarzyszą Tobie w tym wyjątkowym dniu?
Duma jest. Powiem Wam, yy, najbardziej jestem dumny, że udało się yy, tysiącu polskich przedsiębiorców spotkać, yy, przedsiębiorców po, spotkać razem. Po dwóch latach kowida to wcale nie jest łatwe, to nie jest oczywiste, ale myślę, że wszystkim nam tego spotkania brakowało. Także czuję się wspaniale, trochę zmęczony, ale bardzo wdzięczny uczestnikom, prelegentom, yy, współorganizatorom, że, yy, organizatorom, że są z nami. Wielką umiejętnością dzisiaj jest nie tylko podlajkować komuś post, ale podejść, przywitać się, powiedzieć, co robisz, czym się zajmujesz, zapytać o to samo drugą stronę i dlatego chcielibyśmy te, tego typu spotkania robić przynajmniej raz w roku, może dwa razy w roku. Także kolejna edycja prawdopodobnie w maju. Rozmawiałem dzisiaj ze Sławkiem Mentzenem, który chce się troszkę podłączyć, z Filem Koniecznym, jego wspólnikiem, także być może coś dużego zrobimy już za kilka miesięcy.